Witajcie w pierwszym materiale na kanale Postkreacja. Jeśli chcecie być na bieżąco z opowiadanym materiałem, zostawcie subskrypcję i komentarz, by pomóc rozwijać mój kanał. Materiał może posiadać spojlery. Czujcie się ostrzeżeni. Bez przedłużania zaczynamy. Omni-Man jest ojcem Invincible i członkiem obcej rasy Viltrum. Pracując jako superbohater na Ziemi, zdążył zmanipulować wiele ludzi dzięki swojej ponadprzeciętnej inteligencji. Viltrumita jest doskonałym przywódcą i doskonałym wojownikiem. Omni-Man urodził się na planecie Viltrum w imperialistycznej rasie superistot, znanych jako Viltrumites. Nolan dołączył do sił zbrojnych Viltrumit jako młody człowiek i szybko piął się po szczeblach kariery przez lata udanych wojen i podbojów, zyskując sobie bardzo szanowaną reputację wśród swego ludu, określając go mianem Wielkiego Noah. Gdy Nolan był nastolatkiem, dołączył do ekspedycji badającej nowe światy, a jego rasa zaczęła chorować na chorobę zwaną plagą. Przybył na Ziemię w latach 80. XX wieku, gdzie ostatecznie przyjął tajną tożsamość o imieniu Nolan Grayson. W ten sposób miał szpiegować i osłabić ludzką cywilizację, przygotowując ją na włączenie do międzygalaktycznego Imperium Viltrum.
You think I should help this Titan guy out?
You'd be making a huge mistake.
What? Why?
Na Ziemi ożenił się z Debbie, której uratował życie i mieli razem syna, któremu nadali imię Mark Grayson. W pewnym momencie, gdy jego syn otrzymawszy swe moce zaczął się szkolić, Nolan zwabił i zabił wszystkich najpotężniejszych superbohaterów na Ziemi, by nie przeszkodzili mu w jego ekspansji. Po tym, co zrobił, zdradził Markowi prawdziwy powód przybycia na Ziemię. Jak się okazało, chłopak, nie znając innych światów, zaczął walczyć ze swoim ojcem po tym, jak zabił w nieludzki sposób na jego oczach i oczach całego świata Immortala, ludzkiego superbohatera. Po długiej walce Invincible poległ, a jego ojciec mógł go z łatwością zabić. Viltrumita, nie mogąc tego zrobić, odleciał z Ziemi ze łzami w oczach na planetę zamieszkaną przez Traxów. Gatunek żyjący krótko, ściśle trzymający się zasady, że najstarszy członek społeczeństwa sprawuje władzę.
Viltrumita zakochał się i począł kolejne dziecko. Sprawując władzę, wysyła Traxów na Ziemię, by sprowadzili jego syna Marka. Gdy ten dotarł na planetę, pogodziwszy się ze ojcem, poznał jego nową partnerkę Andreę i swojego przyrodniego brata Oliwiera. Oliwier miał zostać stracony przez Imperium Viltrumitów za kolor skóry. Invincible stanął w ramię w ramię ze swoim ojcem do obrony planety. Jednak ten został schwytany i uwięziony z kosmitą Allenem. Udało im się jednak uciec, a Omni-Man zapragnął zniszczyć Imperium.
You don't seem to understand. Earth isn't yours to conquer. Do you really think you can stop me?
Ojcem Nolana był cesarz Argal, a matka to nieodkryta kobieta. Kosmita, podobnie jak Superman, posiada zestaw supermocy dających mu władzę nad wszystkimi. Jest nadludzko szybki, super silny, potrafi latać, a do tego jest niezniszczalny, co daje mu przewagę nad wszystkimi. Nolan potrafi latać w przestrzeni kosmicznej, a także posiada zdolność szybkiej regeneracji, a jego instynkt przetrwania pozwala mu na zwiększenie swoich zdolności. Jednak Viltrumita nie był Bogiem, dzięki czemu ma słabości. Chociaż jego rasa należy do jednych z najsilniejszych we wszechświecie, nie są oni całkowicie do niepowstrzymania. Omni-Man może zostać skrzywdzony przez istotę o podobnej lub większej sile. Jak udowodniono, gdy Nolan został ciężko ranny w walce ze Strażnikami lub Lukanem i Vidorem. Skutki hałasu o wysokiej częstotliwości docierającego do uszu antagonisty mogą być szkodliwe. Zaburza to jego równowagę, utrudniając mu latanie, powodując ogromny ból, a nawet może go to zabić. Jako Omni-Man Nolan początkowo ukazuje osobowość idealnego superbohatera. Jest odważny, współczujący, czarujący, lojalny i gotowy do poświęcenia się dla innych. Nolan jednak nigdy nie był superbohaterem, jakim się pisał. Jest bezwzględny i lojalny wobec Imperium Viltrum. Popełnia niezliczone amoralne, przerażające czyny na rzecz Imperium Viltrum w celu podboju planet. Ze względu na niemal nieśmiertelność jego rasy, ogromną moc i niezwykle zaawansowaną technologię, postrzega wiele innych ras jako słabe i gorsze.
Omni-Man to fikcyjna, wzorowana na Supermanie postać stworzona przez pisarza Roberta Kirkmana i artystę Cory'ego Walkera. Jako rozwinięcie koncepcji postaci stworzonej przez autora komiksów Alana Moore'a, Omni-Man pojawia się w komiksach Supreme, Noble Causes i Dynamo 5 oraz w serialu Invincible, który miał premierę 2 lata temu.